Hej, witam serdecznie na kanale Surraptor. W chwili, w której oglądacie ten filmik, ja jestem w górach. A przynajmniej powinienem być, o ile jeszcze nie zjadł mi jakiś niedźwiedź. Jednakże znacie mnie, nie mógłbym was zostawić bez kontentu. Zawsze staram się, żeby były często filmy, prawda? Dlatego dzisiaj przychodzę do was z takim pomysłem. Gdybyśmy się trochę lepiej poznali, spojrzeli sobie wzajemnie w duszę a zwierciadłem duszy są oczy. Dlatego też wyzywam was na bitwę na wzrok i na tym będzie polegał ten odcinek. Na bitwie na wzrok. Ja kontra wy. Ty, ty. Siedzący tam. Siedzący. Sied siedzący. Wystarczy, że będziesz patrzeć w ekran i nie mrugać. Zobaczymy, kto pierwszy wymięknie. Więc co? Gotowi? Okej. Okay. Trzy, cztery i ry. Hmm, zawsze wydawało mi się, że jestem całkiem dobry w wojnie na wzrok. Jedyny rodzaj bitwy, który jestem w stanie wygrać. O kurczę, moje jedno oko. To co? Quality content, guys, quality content. Nie masz ze mną szans. Widzę cię. Widzę, że powoli wymiękasz. Tak naprawdę mówię to dlatego, że ja powoli wymiękam i. <ścoughs> ja tak mogę całe wieki. No dobra, trochę mi już oczy bolą. Czy wiedzieliście, że słowo Niedźwiedź w języku polskim pierwotnie oznaczało... Znaczy nie, nie oznaczało, tylko brzmiało... Okej, okay, myślałem, że wytrzymam trochę dłużej, ale nie muszę przyznać, że przegrałem. Zatem dokończę moją, może moją ciekawostkę na temat tego, że dawniej Niedźwiedź w języku polskim to był Miedźwiedź i pochodził od prasłowiańskiego słowa, które oznaczało Miodojada. Miedź to miód, wiedź jest jakoś tam z jedzeniem związane. Rzecz polega na tym, że miedźwiedź, jako miodojad, to jest zmyślona nazwa. Tylko, że nasi przodkowie bali się, że jeżeli będą wypowiadać jego nazwę, jego imię, to wtedy go przywołają, wiecie, słowa mają moc. Dlatego zamiast nazywać niedźwiedzia tak, jak normalnie się on nazywał, zaczęli nazwy, nazywać go. Miedźwiedziem, miodojadem. To dosłownie tak jak nie mówienie Voldemort, tylko sam wiesz kto. A zatem skoro nazwa Niedźwiedź, Miedźwiedź, nie jest pierwotna, tylko zmyślona, która zastąpiła tą pierwotną, to jak brzmiała ta pierwotna? Nie wiadomo. Nie wiadomo jak pierwotnie nasi słowiańscy przodkowie nazywali Niedźwiedzia, zanim nazywali go Niedźwiedziem. Oczywiście wszystko to jest taka hipoteza, tak naprawdę nie wiemy, czy rzeczywiście niedźwiedź jakoś wcześniej nazywał się inaczej, jednakże językoznawcy uważają, że tak właśnie było. Dzięki, że dołączyliście się do Bitwy na Wzrok, subskrybujcie po więcej quality contentu, Nic nie napiszcie, czy wygraliście, czy nie, i kiedy wrócę z gór, to postaram się nagrać coś jeszcze lepszego. Pa pa!